Cześć, witam na kanale Kitty Bound. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda właśnie domek przyjaźni. Ma on tutaj niebieską zjeżdżalnię prowadzącą z balkonu, na którym jest taki właśnie grill. Są tu też dwa leżaki, zielony i różowy. I stoliczek z taką właśnie paróweczką i bułeczką, czyli tak zwanym hot dogiem. Właśnie tak na razie ten domek wygląda. Ma on też ukrytą pocztóweczkę. Właśnie ta pocztówka wygląda tak i jest schowana w skrzynce na listy. Ten domek ma też na korbce taki koszyczek, do którego też można wrzucać paczki i to właśnie można na korbce nakręcić do góry. Jest tu też balkon z serduszkiem. Jest tu mikrofon i dwa głośniki. Jest też garaż, do którego może wjechać auto. Jest też rurka, po której mogą zjeżdżać nasze laleczki i trzymać się właśnie takiego trzymadła. Właśnie tak to wygląda. Jest tu też mini ogródeczek i wejście dla psa, tylko że ono jest tutaj tak jakby ukryte. To na górze, ten domek, na którym jest korbka, jest też luneta zaczepiona o górę nad dachówkami. Po boku są drabiny, po których dziewczynki mogą wchodzić. Można też wejść przez te drzwi. I też jest tutaj właśnie, ale to już zaraz w kolejnej części. W środku, na najwyższym piętrze, jest jacuzzi z szejkami. Jest też głośnik i drabinka, po której Oliwia może wchodzić, oglądać coś przez lunetę. W środku jest telewizor. Można tu właśnie zobaczyć. Jak wiecie z bajek, Oliwia właśnie się kocha w takim chłopaku Jacobie. I właśnie jak się odsuwa to, to w środku ma skrytkę. Właśnie tak to wygląda. No i ona właśnie kocha tego chłopaka i nie chce, żeby nikt się o tym dowiedział, więc zrobiła sobie tajną skrytkę. W środku są też łóżka dla Andrei, M, Stefani, Mi i Oliwii.
Jest tu też kalendarz i ich zdjęcie jest tak tutaj ukryte. Dołączony do zestawu jest też komputer, tak on wygląda i ma klawiaturę normalnie, tak jak u nas w komputerach. Zamyka też się na takie zapinki i ma swoje logo, czyli akurat jest tu też gitara Andrei i stołki kolorami tak samo jak łóżka. Są tu też notatki dziewczynek, stolik z długopisami, dwoma kubeczkiem, serduszkiem i dwoma parami nożyczek krawieckich. Jest tu też szafa, której drzwiczki są fioletowe i jak się otwiera, to widać ubrania. Właśnie zaraz pokażę, jak to wygląda. Wygląda to tak. I w środku, jak widać, są ubrania. Jest tu też na dole kuchnia z holem, sprayem i soczkiem. Jest tu też opakowanie po pizzy, a w środku jest dzbanuszek, piekarnik i taki. Można też właśnie wysuwać z takiego miejsca pizzę i będzie właśnie taka pizza, jakby się piekło właśnie w piekarniku. Są tu też właśnie lodówki i zamrażarki. Na jednej, czyli zamrażarce, są lody, a w dolnej lodówce jest napój w puszce. Jak widać, taki czerwony jest właśnie w zamrażarce. Może to są właśnie jakieś lody. Jest tu też płyta, na której można coś gotować i umywalka. Jest też naklejka z narzędziami i słoikami z dżemem. Zaraz pokażę, jak wygląda kuchnia od środka. Wygląda ona tak. I jak widzicie, tu właśnie wysuwa się ta pizza. O. Jest tam też właśnie ta puszka z sokiem pomarańczowym. Z boku widać tu motylki i dla chomika właśnie taki domek. Właśnie zaraz pokażę. Tak właśnie to wygląda. Tu jest kołowrotek dla chomiczka, a tu można właśnie otworzyć to i to właśnie odczepię zaraz.
Właśnie tak jak już mówiłam, tak wygląda ten kołowrotek. W środku można posadzić chomiczka na jednym z tego. A tu jest rura do poidełka. Można otwierać. I w środku tu było jedzenie dla chomika, ale mi się gdzieś zgubiło. Jest tu też daszek i szybka z tyłu dla chomiczka. Jest też trawka i może chomiczek sobie gdzieś usiąść. Stąd może pić i może się tu właśnie wdrapać i wyjść sobie. Ale to już inna sytuacja. Dobra, to tyle na dzisiaj. Oczywiście dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. I jeśli film Wam się podobał, dajcie też dzwoneczek. Pa! Do zobaczenia w następnym odcinkach.